Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj postanowiłam, że zrobimy coś innego, coś zupełnie nowego, e, ponieważ zaczniemy sobie nowy haft. E, I słuchajcie, przygotowałam się do tego dość dobrze. E, mianowicie, jak widzicie, kupiłam sobie sagę. Co ja tu włączyłam? Kupiłam sobie sagę, e, której w ogóle nie potrafię obsługiwać. Jestem już po y, obejrzeniu filmiku Sysi, ale mm, coś mi się tam w głowie rozjaśniło, ale jeszcze nie do końca. Postanowiłam, że tym razem wyhaftuję coś swojego i nie będę kupowała żadnego gotowca, dlatego wzór mam właśnie na sadze. E, do tego wzoru przymierzam się już od dawna, a tak naprawdę znalazłam go gdzieś w odmętach internetu dawno. I rzeczywiście już Wam opowiadam, e, o co chodzi z tym wzorem. Więc tak, e, tutaj są wzorki, które bardzo chciałabym wyhaftować. I na sam początek znalazłam sobie ten oto wzór. E, bardzo mi się on spodobał, uznałam, że będzie po prostu rewelacyjny. Znalazłam sobie ten wzór. Mój tablet jest w ogóle okropny, wiem. E, I to, że widzicie to tak średnio, to, to też wiem. E, bo ciężko złapać ostrość na tym okropnym tablecie. Znalazłam sobie ten wzór. Bardzo chciałam go wyhaftować, natomiast później, e, no i zamówiłam sobie do niego właśnie mulinki i w ogóle wszystko. I później zobaczyłam, że ten sam zestaw, ten sam wzór haftuje Sysia. No i trochę się zaskoczyłam, że wybrałyśmy akurat to samo i na początku miałam takie mieszane uczucie, a potem uznałam, że no jednak nie chcę haftować tego samego co ona, więc zmieniłam sobie ten wzór i e, stwierdziłam, że wyhaftuję takie coś. Ale potem jednak stwierdziłam, że nie, wyhaftuję takie coś, aż w końcu stwierdziłam, że dobra, ostatecznie haftuję to. E, no i tutaj jest ten wzorek, na którym jest wszystko i nic tak naprawdę. E, tak on wygląda. Wydał mi się bardzo ciekawy, ponieważ e, na tym wzorze, jak możecie zauważyć, jest po prostu wszystko. Tutaj jest jakaś, nie wiem, gazela, za chwilę jest jakiś ptaszek. E, tutaj coś mi się kojarzyło, e, o, z jakąś papryczką chili tutaj, e, więc ile byśmy na ten obrazek nie patrzyli, to za każdym razem zobaczymy coś nowego i to mi się spodobało, że jest właśnie na nim wszystko i nic. No i będę haftować ten obrazek. Natomiast mulinki i wszystko zamówiłam właśnie do tego zestawu, bo miałam zamiar go haftować, ale później właśnie po zobaczeniu filmiku Sysi stwierdziłam, że, że jednak nie chcę haftować. Skoro wybrałyśmy <laughs> ten sam wzór, to, to ja odpuszczę. Mm, jednak się do niego nie będę przymierzać. Um, no jakoś mi się tak to dziwnie wydało, że będziemy haftować to samo. Może z jednej strony fajnie, no bo jednak przypadkowo znalazłyśmy ten sam wzór. Natomiast e, jednak się przestawię na ten tutaj u góry. I już Wam pokazuję, ponieważ tutaj mam paczkę.
E, to jest paczka, którą zamówiłam ze wszystkimi rzeczami, które mi będą potrzebne. Jeszcze jej nie otwierałam, e, zdarłam tylko tutaj tą karteczkę, która była doczepiona. E, zamówiłam ją z Pasmanterii Haftix, dokładnie tak samo jak ostatnio. E, em, Nawet powiem Wam, że lubię zamawiać z tej pasmanterii. Jedyne, co mnie denerwuje, to to, że nie mogę zrobić szybko przelewu, tak na przykład blikiem, tylko rzeczywiście muszę wchodzić na bank i robić przelew. To jest jedynie takie frustrujące trochę i miałam już rezygnować z tego powodu, bo ja jestem trochę leniwa i nie chce mi się wchodzić na bank, wpisywać tego wszystkiego, więc stwierdziłam, że dobra, jednak nie zamawiam z tej pasmanterii, ale potem uznałam, że dobra, niech będzie, już zamówię. Już nie będę taka. Dostałam jakiś papier. Nie wiem, o co z tym chodzi. Czemu dostałam jakieś papiery? Dobra, nie wiem. Te papiery mnie średnio interesują. Nie wiem, czy, co one robią w ogóle w mojej paczce. E, tutaj mam coś jeszcze. Tutaj są chyba moje paragony. Aha. Dobra, mam paragon i mam nici. To nie są nici, to są igły. Zamówiłam igły. Pisałam do Was właśnie kiedyś o te igły, jak ja mam sobie taką igiełkę dobrać. I wzięłam takie. I wiem, że miałam wziąć dwudziestki ósemki, ale ja takich w ogóle tam nie widziałam, więc wzięłam jakieś dwadzieścia sześć, ale nie wiem, czy to o to chodziło, czy to jest dokładnie to oznaczenie, które ja bym chciała. Chciałam taką do, chciałam igły do, do, do takiej kanwy dość drobniutkiej. Wiecie, że ja się na tym nie znam, więc tak wszystko na oko trochę. E, okej. Mam tutaj moje mulinki. Zamówiłam tych mulinek trochę, e, ponieważ tak naprawdę nie wiedziałam, ile mi ich będzie potrzebne. I już Wam pokazuję. O, już widzę, że fajny kolor. Taki jak chciałam. Zobaczcie, jaka żarówa. No po prostu piękne. Mi się mega ten kolor podoba. To jest mulina Ariadna. Kolor piętnaście czterdzieści osiem. Mega mi się on spodobał na internecie i uznałam, że wezmę właśnie jego. Tych mulinek trochę zamówiłam. siedem, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A może i osiem. E, w każdym bądź razie nie wiedziałam, ile mi ich będzie potrzebne, więc ich trochę zamówiłam. E, więc, więc trochę ich mam. E, pewnie mi ich zostanie, ale to tak na wszelki wypadek wolałam się ubezpieczyć. I już Wam pokazuję, jaką wybrałam kanwę.
To jest kanwa, którą ja wybrałam. E, tutaj macie wszystkie, wszystkie potrzebne informacje. Wiecie, że ja się na tym dokładnie nie znam. Nic Wam na ten temat nie opowiem, e, ponieważ ja się dopiero uczę. E, zamówiłam taką kanwę, bo, bo w zasadzie nie wiem, czemu zamówiłam taką kanwę. Wiem, że rozmiar na pewno będzie dobry, bo już sobie to sprawdziłam. I trzydzieści dwa C T. Bielusieńka, piękniusieńka, pewnie będę haftowała jedną nitką. Zobaczę. Tak jak mówiłam, nie wiem, jak ja mam to haftować, ale zobaczymy. Niech będzie ten pierwszy raz. Na czymś się muszę uczyć. I zamówiłam coś, co ja bardzo lubię. To są takie foliki na mulinki, które wkładamy później do segregatora. I zamówiłam takie dwie. Kupowałam je już kiedyś, ponieważ ja swoje wszystkie muliny chowam właśnie do segregatora. Muliny z Ariadny. Bo jeśli chodzi o te chińskie zamienniki, to przechowuję je w zupełnie inny sposób. Ale właśnie na Ariadnę mam takie coś i ja sobie je po prostu wkładam tutaj w te, jakieś włosy mi się tu zaczepiły. Wkładam sobie je po drugiej stronie. Wkładam sobie je tutaj do tych, do tych, tych przegródek i wszystko ładnie przechowuję w segregatorze. To jest tak naprawdę na jakieś, nie wiem, są takie patyczki białe i na te patyczki się nawija mulinę i się ją wkłada tu, ale ja nie mam tych patyczków i nawet nie miałam zamiaru ich kupować, ponieważ ja wkładam całe motki tutaj po prostu w to. I też mi się to fajnie sprawdza. Przeglądam segregator i widzę, co gdzie mam. Nie lubię przekładania muliny na bobinki. Dla mnie to jest totalnie bez sensu, totalnie nieporęczne. Próbowałam tak na początku, ale to w ogóle jest to nie moja bajka i nie mam zamiaru jej przechowywać w bobinkach. Dlatego mam takie foliki. Dla każdego tak naprawdę ten sposób może się wydawać fajny. Dla każdego tak naprawdę yy, przechowywanie mulin w inny sposób będzie bardziej poręczne. Ja akurat wybrałam taki sposób, dla mnie to jest super. Yy, nie neguję tych, którzy sobie mają na bobinki, ja natomiast ich nie lubię. I teraz Wam opowiem, wezmę to na bok i opowiem Wam, yy, jak sobie zmierzyłam rozmiar yy, kanwy. Na samym początku, żeby zmierzyć rozmiar kanwy, yy, musimy mieć wzór. I ja sobie ten wzór tutaj otworzyłam. E, I jeżeli mamy już wzór, to sprawdzamy, jaki on jest duży. E, Mój ma mniej więcej trzysta pięćdziesiąt krzyżyków na czterysta dwadzieścia bodajże, czterysta trzydzieści.
I teraz wychodzimy z tego i jest taka specjalna aplikacja, kalkulator rozmiaru kanwy. Wchodzimy sobie w takie coś i mamy tutaj wszystko wypisane. I na szerokość moja kanwa ma trzysta pięćdziesiąt i na wysokość ma czterysta trzydzieści. Zaznaczamy sobie, jaka to jest kanwa. Moja to jest trzydziestka dwójka. I dalej sobie piszemy, jaki chcemy mieć margines. Ja chcę mieć margines pięć centymetrów. I teraz sobie klikamy oblicz. I nam wychodzi, że potrzebujemy rozmiar kanwy trzydzieści siedem przecinek siedemdziesiąt osiem centymetrów na czterdzieści cztery przecinek trzynaście centymetrów. A moja kanwa ma, słuchajcie, pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów, więc wiem, że będzie dobra. Mogę sobie tego zapasu robić i robić i robić um, i będzie pięknie. Więc tak sobie to obliczyłam. Bardzo Wam to polecam. E, jeśli chcecie, to super opcja. Nie trzeba się za bardzo z tym natrudzić. Teraz kolejną rzeczą, którą będę musiała zrobić, to rozrysuję sobie marginesy i rozrysuję sobie um, krateczki, bo uznałam, że fajnie mi się będzie robiło na krateczkach.
Jak możecie zauważyć, dzisiaj przyszło mi haftować w samochodzie. Obszyłam sobie tą kanwę naokoło, mm, troszkę jak nogami i niezbyt równo, ale uważam, że nie ma to żadnego znaczenia. Chodzi tylko o to, żeby mi się nic tutaj nie pruło. Wyhaftowałam sobie tyle i powiem Wam, że haftowanie na takiej drobnej kanwie jest naprawdę bardzo satysfakcjonujące. Straciłam ostrość. Tutaj sobie postawiłam moją sagę. W ogóle nie umiem się nią obsługiwać. I pokażę Wam jedną rzecz. Nie mogę sobie wziąć i wykasować tego, co już zakolorowałam i nie wiem, o co w tym chodzi. Klikam sobie ten przycisk i w tak, i tak, i nic mi się nie zmazuje. I nie wiem dlaczego. Czy to dlatego, że nie mam internetu? Ale włączyłam internet i też tego nie było. W sensie nie dało się zmazać, nic nie mogę zrobić. No i tak sobie haftuję. W ogóle tutaj mam pierwszą krateczkę iks de. Kiedyś w końcu w to wyhaftuję. Nie wiem kiedy, ale kiedyś na pewno. Na razie mam małe problemy techniczne.
Wracam do Was kilka dni później, aby pokazać Wam efekty mojej pracy, które nie są zbyt wielkie. Od razu przepraszam za te głosy w tle. <laughs> Ale to Nadia gra mi muzyczkę, jak zwykle zresztą. Mm.
Powiem Wam szczerze, że im więcej wyhaftowuję, tym bardziej mi się podoba ten e, wzór. Mega mi się podoba tutaj ten ptaszek, jest po prostu przeuroczy i pokochałam haftowanie na takiej drobniutkiej kanwie. E, do tej pory bałam się tak jakby spróbować. Wydawało mi się, że w ogóle nie będę widziała tych krateczek, ale haftowanie na takim drobnym materiale jest o wiele bardziej satysfakcjonujące i uzależniające niż haftowanie na takim zwykłym, takiej jedenastce czy czternastce. Mm, o wiele więcej trzeba w to włożyć pracy i te obrazki wyglądają o wiele fajniej. No i teraz pokażę Wam statystyki z sagi. Tak się to wszystko prezentuje w sadze. I teraz tak, dzisiaj mamy niedzielę, trzydziesty pierwszy, natomiast to, co widzicie wyhaftowane dzisiaj czterdzieści siedem, to jest tak naprawdę wynik z dwudziestego ósmego stycznia. Haftowałam i po prostu zapomniałam sobie tego wymazać w sadze, więc tu jest troszeczkę przekłamane, natomiast ilość krzyżyków się zgadza i nie wiem, czy te tysiąc trzynaście to jest już to, co wyhaftowałam, czy nie. W każdym bądź razie tak to wygląda. I u samej góry macie progres jeden przecinek dwadzieścia siedem procent. Już jest dobrze, aczkolwiek jeszcze jestem daleko w... Przez ten czas poznałam się troszkę lepiej z tą sagą i wiem już co i jak. Wiem również, dlaczego nie chciało mi się to zmazywać. Mianowicie, więc tak, tu miałam przerzucone na backstitch i ja w ogóle nie miałam pojęcia, że w tym wzorze jest w ogóle backstitch. I wyobraźcie sobie, jakie było moje zdziwienie, kiedy ja to zobaczyłam. Mm, liczyłam, że się obejdzie, ponieważ naprawdę backstitchu nienawidzę z całego serca. Nadia też potwierdza. W każdym bądź razie przerzuciłam sobie już to na cross stitch, czyli te krzyżyki. No i już jest wszystko w porządku, więc super. Jak widzicie, pracuję cały czas z um, obszarem wydzielonym. Uwielbiam tą opcję, to jest po prostu moja ulubiona opcja w sadze. No i tak to wygląda. Mam wyhaftowany taki kawałeczek, ale w porównaniu do tego, co mi zostało, no to jeszcze sporo przede mną. Ale jest już lepiej. Ważne, że jest satysfakcja.